Hej, witajcie, z tej strony W P M, a w dzisiejszym odcinku mam dla Was coś innego, ponieważ mam dla Was najszybszy monitor, jaki do tej pory testowałem. I nie chodzi tu wcale o odświeżenie wyświetlacza, czy o jakiś gamingowy wygląd, tylko jest to najszybszy monitor, ponieważ jest Porsche Design. Jak widzicie, monitor właśnie znajduje się za mną i co mogę o nim rzec? Jest po prostu ładny. Jest to Porsche Design, dlatego no jednak musi się wyróżniać tym swoim wyglądem na tle konkurencji, dzięki czemu mamy tutaj do dyspozycji bardzo ładną stopkę oraz sam wygląd monitora. Zresztą zobaczcie z bliska. Jak widzicie, monitor właśnie tak się prezentuje po odpaleniu i wow, powiem Wam szczerze, że jest naprawdę super. Osobiście po ustawieniu wszystkiego tak, jak powinno się ustawić, czyli po włączeniu trybu YUV cztery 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 oraz po odpaleniu natywnej rozdzielczości cztery K i odpaleniu jeszcze dodatkowo dziesięciobitowego trybu, to prezentuje się to co najmniej bardzo dobrze, mam wrażenie. Szczerze powiedziawszy, używam już tego monitora dłuższy czas i powiem Wam szczerze, że bardzo przyjemnie mi się korzystało ze względu na to, że mogłem go sobie dowolnie obracać, mogłem go sobie dowolnie podnosić, opuszczać, przechylać w każdą z możliwych stron, jak tylko chciałem i to było naprawdę super. Z pivota co prawda nie korzystałem, ale to ze względu na to, że po prostu mając jeden główny monitor postawiłem sobie za cel w ogóle, żeby korzystać z jednego monitora i powiem Wam, jeżeli jestem przyzwyczajony do dwóch monitorów, to całkiem wygodnie mi się z tego korzystało, więc w tym wypadku jak najbardziej było ok. Monitor swoim designem bardzo mi się podobał, chociażby przez tą stopkę, czy nawet przez wbudowane głośniki, które też są, nie są najgorsze, ale też nie są najlepsze, ale to już standard w takich typowych monitorach. Czy to bardziej profesjonalnych, czy też mniej. Niemniej jednak wygląd wyglądem, a cena pozostaje ceną. Nie tylko za wygląd w tym wypadku się płaci. Monitor co prawda jest drogi, ale możliwości, jakie udostępnia nam matryca, są po prostu wprost fenomenalne. Nie jest to tak jak w przypadku monitorów gamingowych, nie mamy tutaj super szybkiego odświeżenia matrycy, ba, nie mamy tutaj nawet zakrzywionej tej matrycy. Jest to zwykły monitor biurowy, który co prawda ładnie wygląda, ale ma kilka innych funkcji. Jak wcześniej wspomniałem, monitor ma tylko sześćdziesiąt herców odświeżania, ale tak jak mówię, nie to czyni go takim drogim.
Mówimy tutaj w tym wypadku o dziesięciobitowej matrycy. Co oznacza dziesięciobitowa matryca? Już tłumaczę. W przypadku większości sklepowych monitorów mamy do dyspozycji ośmiobitowe matryce. Na każdą składową R G B, czyli tego standardu, który mamy w matrycach, czyli czerwony, zielony oraz niebieski, przypada nam wartość dwójki podniesionej do potęgi ósmej. Daje nam to na każdą wartość dwieście pięćdziesiąt sześć. Jest to maksymalna wartość, jaką może przyje-, przyjąć czerwony, niebieski lub zielony. Spójrzcie teraz na ekran. Po wymnożeniu tych wartości otrzymujemy około szesnaście milionów kombinacji kolorów, jakie możemy przy takiej matrycy uzyskać. W tym wypadku mamy matrycę dziesięciobitową. Oznacza to tyle, że zamiast dwójki podniesionej do ósemki mamy dwójkę podniesioną do dziesiątki. Oznacza to, że na czerwony, zielony, jak i niebieski kolor przypada nam wartość tysiąc dwadzieścia cztery. Po wymnożeniu daje nam to horrendalną sumę kombinacji kolorów, jaką jest jeden miliard siedemdziesiąt trzy miliona siedemset czterdzieści jeden tysięcy kombinacji kolorów. Sporo, co nie? Dodatkowo ten monitor wyposażony jest w podpróbkowanie koloru na poziomie cztery cztery cztery. Co to oznacza? Już mówię. Jest to standard Y U V. Y U V. Za każdą z tych wartości odpowiada nam pewna wartość. W tym wypadku mamy cztery do cztery do cztery. Y odpowiada za jasność, natomiast U oraz V odpowiadają za barwę. Najprościej mówiąc, co dla nas to oznacza? Ano to, że w przypadku cztery na przykład, cztery cztery, obraz jest w żaden sposób nienaruszony. Jednak w przypadku na przykład podpróbkowania cztery dwa zero mamy już tutaj no, zaburzony ten obraz, ponieważ y, nie jest to dokładnie to, co wyprodukowała przykładowo kamera, czy mm, to, co zostało wyprodukowane na komputerze. Dlaczego? Po prostu mamy tutaj wartość cztery do czterech do czterech, czyli każdy piksel odpowiada za każdą wartość. Każda wartość koloru ma swoją jasność, każda wartość koloru ma swoją barwę i dzięki temu mamy idealny, piękny obraz. Standard Y U V wykorzystuje niedokładność oka, dzięki czemu możemy prosto oszukać nasz wzrok, tak aby tańszym kosztem, mniejszym nakładem uzyskać podobny efekt, którego typowa osoba nie zauważy. W przypadku cztery cztery cztery, tak jak powiedziałem wcześniej, obraz nie jest w żaden sposób naruszony. W przypadku na przykład cztery dwa dwa już ten obraz jest trochę naruszony. Mamy tutaj po prostu zmniejszoną dokładność barwy, przez co ten obraz po prostu jest trochę mniej dokładny. A w przypadku na przykład cztery dwa zero już ten obraz, no można powiedzieć, że jest o wiele gorszej jakości niż taki cztery cztery cztery. Monitorem bawię się już praktycznie od miesiąca i powiem Wam szczerze, że pracuje się na nim bardzo wygodnie.
cztery K oraz trzydzieści dwa cale moim zdaniem robią robotę. Jest to, można powiedzieć, monitor dla twórców, dla bardzo poważnych twórców, ze względu na to, że jednak no, w tym wypadku no, nikt normalny aż tak bardzo nie zwraca uwagi na taką dokładność kolorów. Jest to właśnie o tyle fajne dla osób, które obrabiają filmy, obrabiają zdjęcia, bądź robią inne kreatywne rzeczy, które wymagają do tego jednak obrazu. Dlatego w tym wypadku jak najbardziej ten monitor mogę polecić. Z takich mniej ważnych, ale też istotnych rzeczy jest tutaj H D R. H D R na poziomie sześćset. Jest lepiej niż na czterysta C, ale jednak uważam, że jest to bardziej bajer, aniżeli coś, co można faktycznie wykorzystać przy pracy czy przy oglądaniu filmów chociażby. Generalnie ja po pewnym czasie po prostu to wyłączyłem, bo mnie to strasznie irytowało. Obraz był strasznie dziwny, taki poszarzały, a przy oglądaniu filmów było widać, jak po prostu pojedyncze pasy zmieniały swój kolor, przez co no nie dało się przy tym skutecznie pracować moim osobistym zdaniem. Także tutaj H D R fajnie, że jest, ale mimo wszystko nie włączałbym go na dłuższą metę. Dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli tak, to możecie zostawić łapkę w górę bądź też w dół, w zależności od tego, czy Wam się podobało, czy też nie. Jak zawsze zachęcam Was również do zostawienia opinii w komentarzu, ponieważ również tam zaglądam i fajnie jest czasami poczytać Wasze opinie bądź Wasze zdanie na temat takiego sprzętu. Moim zdaniem sprzęt naprawdę spełnia swoją robotę, ale można byłoby tutaj poprawić kilka rzeczy, między innymi ten H D R, e, po prostu, żeby było troszeczkę lepiej. Mam nadzieję, że taki nietypowy monitor, czyli jak w tym przypadku Porsche Design, e, po prostu Wam się po-, podobało, ponieważ, e, szczerze powiedziawszy też wiedząc, że będę miał taką możliwość przetestowania takiego sprzętu, się po prostu ucieszyłem, no bo jednak jest to coś innego niż zazwyczaj. Także po prostu mam nadzieję, że Wam się podobało. Zachęcam Was również do zostawienia subskrypcji na kanale. Jest już nas ponad trzy tysiące, za co Wam bardzo serdecznie dziękuję. I co? Pnijmy się dalej w górę. Jeszcze raz dzięki wielkie za oglądanie. Ja się z Wami żegnam. Na razie. Cześć. Łukaszek, jak Ci się gra?
Fantastycznie.
Fajny monitor, polecasz?
Bardzo fajny monitor. Podoba mi się to, że jest Porsche Design, to znaczy, że jest szybki i możecie szybko wziąć i zacząć grać.
Tak?
Tylko zależy od silnika gry, bo jak macie Porsche, to musi być tylko bokser sześciocylindrowy, innego nie uznajemy. No chyba że jakiś tam V osiem w jakiejś Panamerze albo Cayenne, ale to, to nie wygląda mi na suwa. Chociaż jak się gra, to, to się zasuwa, no.
Suwem się zasuwa, rozumiem. Ale Minecraft też całkiem działa.
No.
To dobrze.